O mój Boże, ale się rozpadało. Jak śniegu nie było ani grama na święta, tak teraz sypie, jakby jutra miało nie być. W ostatnim odcinku, aż musiałam sobie przypomnieć, e, pobiliśmy się z jakimś tam typem, który e, domagał się zapłaty za obronę e, właśnie tej panienki. Niestety ta ma chyba kryzys jakiś, jeśli chodzi o pieniądze, nie była w stanie zapłacić. Chciał ją pobić, ale e, miał pecha, że akurat my byliśmy, a główny bohater to jakiś karateka super master. <laughs> I pozbyliśmy się jego. No i co, lecimy dalej z fabułą. E, koleżanka idzie nasza po chusteczki, bo trochę e, krew na nas poleciała. Ech, ale okej. W porządku, czekam na ciebie, słoneczko. Aiko poszła do swojego pokoju. Trochę bolą mnie ręce. Kiedy sprawdzam, kiedy je sprawdzam, stwierdzam, że są bardzo zakrwawione. Podobnie moja koszula. Cholera. Jak e, to się wszystko stało? Chciałem tylko wrócić do akademika. Wszystko wydarzyło się zbyt szybko. Od kiedy takie naturalne uderzyć kogoś, nie dbając o jego życie? Czy to naturalne? To część życia. Naprawdę kocham nienawiść. Pocieram dłonie, aby złagodzić ból. Myślę, że w głębi duszy podobało mi się uderzenie, uderzenie takiego gościa. Eee, chłopaku, ogarnij się. Mamy psychopatę kolejnego. Takeshi już znalazłam chusteczki. Takeshi, wszystko w porządku? Tak, oczywiście. Koniec. Aiko bierze moje ręce, delikatnie je czyści chusteczką. E, nie boli, jeśli dotknę twoich ran, prawda? Nie, to nie boli. Aiko zaczęła bardzo delikatnie czyścić moje ręce chusteczką. Gotowe. Wygląda na to, że twoje ręce są teraz czyste. Dziękuję. Próbuję wstać z krzesła, ale Aiko delikatnie mnie powstrzymuje. Jeszcze nie skończyłam. E, ci pomagać. Hmm?
Aiko podchodzi trochę bliżej i kontynuuje czyszczenie moich, e, oczyszczanie twarzy z krwi. Nie musisz e, czyścić mojej twarzy, Aiko. Mogę zrobić to samodzielnie. Proszę, pozwól, że ci trochę pomogę. Wiem, że nie potrafię wielu rzeczy. Wiem, że nie jestem zbyt utalentowana, ale pozwól, że ci trochę pomogę. Proszę. W porządku. Dajmy jej tą przyjemność. Aiko kontynuuje wycieranie mojej twarzy chusteczką. Aiko jest bardzo, bardzo miła. To mi pomaga, ale czuję, że to nie jest na miejscu. Tadashi wyciąga nosem. Przepraszam, że musiałeś przez to przechodzić. Wyciąga nosem ponownie. E, nie chciałam, żeby, e, żebyś to widział. Naprawdę mi przykro. Nic się nie stało, nie płacz. Znowu otwieram oczy. Nie myślałem, że ten dzień tak będzie skomplikowany. Nie ma problemu, wszystko w porządku. U niego nie, ale u mnie wszystko w porządku. Aiko przytula mnie szybko i niezręcznie. Eee, nic nie jest w porządku. Wiem, że przeszedłeś przez skomplikowane rzeczy. Wiem, że to nie jest najlepszy czas w twoim życiu, ale chcę być z tobą. Źle się czuję, jeśli ci nie pomogę. Jak to możliwe, że Aiko mówi takie rzeczy? Dopiero co się poznajemy, a może jest coś, o czym zapomniałem? Nie wiem. Wiesz, Aiko, gdy usłyszałem zdanie, które brzmiało: na końcu wszystko będzie dobrze, a jeśli nie jest dobrze, to dotarliśmy do końca. Ocieram łzy, Aiko. <laughs> A co znaczy to zdanie? Nie mam pojęcia, ale brzmi bardzo ładnie. Jesteś bardzo zabawny, Kakashi. Zawsze jesteś bardzo zabawny. Bardzo mnie rozśmieszysz. A teraz wróciłam. Niosę coś dla ciebie. Hej, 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 hej. E, to nie byłaby żadna część twojego ciała w pojemniku, prawda? <laughs> Nie, Kakashi, jak myślisz? Obiecałam, że więcej tego nie zrobię. Bardzo dobrze, cieszy mnie to. Okej, wierzę ci. Zaraz wrócę. Biorę jedną z chusteczek, które przyniosła mi Aiko i dokładniej oczyszczam ręce. Słyszę, jak Aiko wraca do pokoju. Mam coś dla ciebie. To możesz założyć. Gdy będę prać twoją koszulę, e, brzmi świetnie, ale nie sądzę, że e, mamy ten sam rozmiar sukienek. Jeśli nie miałam na myśli, że będziesz nosić moją sukienkę. Um. <laughs> Aiko wygląda na wściekłą. W porządku, to był tylko żart. E, czy, e, możesz nosić tę koszulę. Wow, wygląda naprawdę, jakby to była męska koszula. Rozwijam koszulę w pokoju. To szara męska koszula. Trochę zbyt dużo, ale myślę, że wystarczy. Cóż, dzięki, Aiko. Obiecuję, że zwrócę ci ją tak szybko, jak to możliwe. Nie ma pośpiechu, nic. Jasne. O, e, zgadza się, powinienem założyć koszulę, którą mi dałaś. Się odwrócić? Czy coś? Nie. <laughs> Jaka bezpośrednia. <laughs> Wygląda na to, że Aiko chce patrzeć, jak się przebieram. To za różnica. Ale zamierzam ci... Ale nie zamierzam ci tak tego tak łatwo załatwić. Odwracam się, zdejmuję poplamioną krwią koszulę i zakładam nową, którą dała mi Aiko. Ale Aiko nie jest sprawiedliwe. On prawie nic nie widzi. <laughs> Takie jest życie. Jeśli masz tatuaż na plecach, prawda? A może to była tylko plama? E, jeśli to tatuaż, jesteś pewien? Oczywiście, że jestem pewien. Kiedyś pamiętam ten moment, w którym zrobiłem sobie tatuaż. To trochę dziwne, że masz kotka siedzącego na księżycu, wytatuowanego na plecach. Moim zdaniem to urocze. Aha, tak, to prawda. Trochę koryguję z innymi tatuażami. Wierzcie lub nie. E, to Sandra e, kazała mi jej wytatuować mi e, tygrysa, ale ostatecznie zrobiła mi coś innego, ale i tak mi się spodobał ten tatuaż i dlatego go zostawiłam. Taki, taki i był. Pomyśleć, że od tego czasu minął nieco ponad rok. W porządku, Tadashi? Bandaże, zmienić bandaże, jeśli bardzo pra- jest bardzo prawdopodobne, że jeśli to nie zrobi, jej twarz się infekcja. Dziwię się, że jeszcze go nie zmieniła. Aiko, jak daleko jest apteka? Dwie minuty stąd, ale otworzą sklep e, o piątej po południu. Dlaczego w tamtym czasie? Bo dziś niedziela. Takie sklepy e, otwarte są dopiero po południu. Cóż, a sorry. Pominęłam. E, musimy zmienić ten bandaż. Czy zdarzyło ci się, że masz stary t-shirt, którego już nie nosisz i kilka nożyczek? Myślę, że tak. Ale co zamierzasz zrobić? Nie martw się, zobaczysz. Dobra, sprawdzę, co mi powiedziałeś. Aiko poszła poszukać materiałów. Po kilku sekundach Aiko wraca do pokoju. Jupi! Um, Widać, że koszula jest bardzo zużyta. Przepraszam, myślę, że ta koszula jest za stara. Kilka szkodziny. Nie, nie, nic się nie dzieje. Jest idealnie. Naprawdę? Tak. Używam nożyczek, aby wyciąć długi pasek materiału. Aiko, czy mogłabyś nieść mokre chusteczki? Jasne. Okej. Wygląda na to, że skończyłem wycinać nowy bandażyk dla Aiko. E, to są mokre chusteczki. Cóż, moja kolej, żeby ci pomóc. No? A teraz usiądź na kanapie. W porządku. Aiko siada ostrożnie na kanapie, zamyka oko. Zaczynam rozwijać bandaż Aiko. Co planujesz? Mogę ci trochę... A, nic więcej. W porządku, ufam ci. Kontynuuj odwiązywanie bandaży. Nie bolało, prawda? Nie, nie sądzę.
E, Aiko zostaje ujawniona. Delikatnie e, trzymam twarz Aiko i próbuję delikatnie oczyścić e, dotkniętą stronę Aiko. Jeśli ty nie myślisz, wyglądam okropnie, prawda? Nie sądzę. Może jesteś trochę obijana, ale z czasem będzie wyglądać lepiej. Przynajmniej tak myślę. <laughs> Wygląda na to, że skończyłem myć twarz Aiko. Teraz założyć nowe bandaże. Więc to były, były bandaże. Myślałam. Aiko się rumieni. Co się dzieje? Dlaczego się zarumieniłaś? Nie będę mówić, o czym ja myślę. To nie było nic. <laughs> Myślę, że nowy bandaż Aiko jest gotowy. No i o wiele lepiej wygląda. Jesteś jak nowa. Aiko wygląda zdrowiej niż wtedy, gdyż ją wczor- kiedy ją wczoraj znalazłem. Znaczy, nowe oko się nie pojawi, ale uznajmy, że wyzdrowieje. Dziękuję, że mi pomogłeś. Bez problemu. A gdzie nauczyłeś się robić ten bandaż? W armii, no raczej w marynarce wojennej mojego kraju. Wow, nie wiedziałam, że jesteś w wojsku. Ale to wiele wyjaśnia. Nic wielkiego. Cóż, myślę, że to wszystko na dzisiaj. Czas już. A możesz zostać? Bardzo chciałabym, żebyś został. Moja głowa trochę mnie boli. Mam zawroty głowy. Co się ze mną dzieje? Czuję się zmęczony. Nie mogę zostać. Dziwnie się czuję. Wyglądasz na trochę zmęczonego. Bardzo mi przykro. Myślę, że to skutki uboczne tabletek, które mi dałaś. Jeśli chcesz, możesz chwilę odpocząć w moim łóżku. Daj mi czasu, aż poczujesz się lepiej. Aiko, powiedz mi, ile tabletek wrzuciłaś do wczorajszego napoju? Włożyłam jakieś sześć. Aiko, to zabójcze. A moja głowa czuje się bardzo dziwnie. Dlaczego nie umarłem z powodu przedawkowania czy coś? Chodź ze mną, Kakashi. Aiko bierze mnie za ramię i prowadzi. Naprawdę mi przykro. Tak czujesz się przeze mnie. Odpoczywaj. Ja zrobię w domu porządek. Już dobrze, idę spać na chwilę. Jestem pewien, jestem pewna, że poczujesz się lepiej, kiedy się prześpisz. Ten zawsze działa na mnie. Łagodzi e, skutki uboczne tabletek. Leżę w łóżku. Odpocznij.
Okej. Teraz o. Hmm. Okej. Staliśmy? Ło, co się dzieje? To możliwe, że wysłali mi wiadomość? O, mamy telefon. Nowa wiadomość. Do zobaczenia w Tempuj G... O Boże, ja nie umiem hiszpański. Jakiś tam, hashtag burgery, okej. Jasne, jestem głodny. Pani Kunio, wychodzę z domu, do zobaczenia, holla. Nie wiem, jak to się czyta, ja nie miałam hiszpański. Nie ma problemu, jak z moim prywatnym samolotem. What the fuck? <laughs> Aha, ten szko... Luksusowy Kunio. Ojej, moja głowa tam już tak bardzo mnie nie boli. Pora wyjść z łóżka. Wychodzę z pokoju i zastaję Aiko zamykającą jadalnię. Dzień dobry, Kakashi! Widzę, że już się obudziłeś. Aha, bardzo ładnie wyglądasz w rozczochrzanych włosach. Aha, to nie tak, że zawsze jestem wystrojony. Aiko, mogłabyś pożyczyć na chwilę swój zlew? Yy, chciałbym oczyścić twarz i ręce. Nie ma problemu. Zlew jest na końcu korytarza. Myślę, że się nie zgubisz. Wierzę w to. Ja w kierunku, który pokazała mi Aiko. Okej, trochę posprzątam, zanim wyjdę. Odkręcam kran, zaczynam myć, myć ręce i myję twarz. Próbuję naprawić moje włosy, ale bezskutecznie. Wycieram ręce, twarz ręcznikiem, który był w koszyku. Cóż, myślę, że teraz trochę lepiej. Wychodzę z łazienki i szukam Aiko. Nie ma jej w okolicy. W pokoju. Aiko, już cię nie boli, Kakashi? Nie, e, już nie. Miło to słyszeć. Już czas, Aiko, iść. Proszę, zostań jeszcze trochę. Chciałabym, żebyś został. Ale daj nam spokój, Aiko, musimy do domu. Tęskniłem się. Nalegała bardzo, żeby zostać, ale nieważne. Powiem to coś tylko subtelnego na pożegnanie. Pożegnanie. Nie mogę tu dłużej zostać. W mojej kulturze niemiłe jest widziane, gdy gość zostaje na dłużej. Nie chcę. Nie jesteś dla mnie problemem. Ale to nie jest tylko dlatego, że ja cię czekam na, na mnie gdzieś.
Rozumiem. A mogemy iść z tobą? Nie wiem. Ale proszę, obiecuję, że nie będę przeszkadzać. Chcę być tylko tobą. Cóż, myślę, że to w porządku. Hej, kiedy wyjdziemy? Teraz. Teraz? Chyba tak. Chodźmy, tylko założę kurtkę. Ale pogoda jest bardzo ładna. Musisz zakładać kurtki. Tak nie przyzwyczaiłem się do klimatu po tej stronie świata. W porządku. Biorę kurtkę, którą zostawiłam na, zostawiłam na kanapie i zakładam ją. Otwieram drzwi i wychodzę. Juhu, w końcu wychodzimy z tego domu. Wychodzę z Zajką. Zamykam drzwi do swojego domu. Dobrze, chodźmy. No dobra, ale chyba pójdziemy z nią w następnym odcinku. Sorki, że dzisiaj tak szybko skończyłem, ale właśnie mnie też trochę głowa boli. Nie wiem dlaczego, możliwe, że zmiana pogody. Ale okej, ja wam dziękuję bardzo serdecznie do, za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie w końcu ruszymy się z tego piekielnego domu. Także do zobaczenia i bye!